Siemano, z tej strony MrMinecraft2311 i witam was w mojej drugiej serii, czyli przeżyłem horror z mojego życia minecraftowego. No to dobra, zaczynajmy. Tak, jak już widzicie, byłem na sporu dungeonach, to zdobyłem, tylko że jeszcze drewna nie mam. Tylko że tak, z uprzedzeniem, jest tutaj, jest anioły są, zresztą zobaczycie, jak będę wyłaził. No, właził do dungeonów, jest Krwawa Mary, Slenderman i w ogóle to wszystko zobaczycie na filmie, dobra. Więc zacznijmy wydobywać drewno. Właśnie dungeony są przeróżne, na przykład mogą występować, nie wiem, takie gigantyczne, mogę wam za chwilę pokazać wielkie dungeony. Dobra, jak widzicie, pozbieram trochę tego drewna, zrobię sobie skrzynię i porozstawiam te wszystkie itemki. Sorry, że wydobywałam materiały przed filmem, no bo kurde, tu był Big Johnny, czyli taki, mogę wam go za chwilę pokazać. Ja pierdolę, ja pierdolę, co to było? Dobra, mniejsza z tym. Powiedzmy, że tu nic nie było. Okej, lepiej spieprzajmy do chaty. Okej. No bo możemy być za chwilę zaskoczeni przez albo Herobrine'a, albo Slendermana, albo jeszcze coś tam gorszego. No to lepiej sobie tutaj zrobimy małą chatkę, w której sobie zostawimy swoje itemki wszystkie, które zdobyłem. Dobra. Jak już widzicie, musimy sobie zrobić nasz miecz. Lepiej go wziąć z żelaza weźmy. Dobra, zrobimy sobie miecz, bo ja pierdolę, jakbyśmy nie mieli tutaj miecza, to by nas rozpieprzyły te potwory, więc lepiej wziąć miecz. Dobra, więc jak już mamy ten miecz, to radzę zawsze nie craftinga robić, tylko miecz. Ja pierdolę, co to było? Co to było? Ja pieprz. Nie. Tylko nie, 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 nie. Tylko nie to. Tylko, że nie by... Co to jest? A, slime. Dobra, to zabijemy tego slime'a. Tutaj mamy slime. Sobie wezmę slime'a, bo slime jest nawet cenny. Dobra, weźmiemy sobie slime'a.
Jak idziemy właśnie w przygodę. Nie, że kurde, w przygodę. Idę wam pokazać te dungeony gigantyczne. Dobra. Pierwszy, jak widzicie, tu się trochę bawiłem z potworami w ogóle. Przetestowałem całą modyfikację, dokładnie paczkę modów, której właśnie kręcę serię. Dobra, i to jest pierwszy nasz dungeon. Lepiej iść zbudować, kurde, kilof, bo niezbyt będzie za fajnie, jak tam będzie na przykład krwawa Mary, ona nas może rozpierdolić na pierwszym przywitaniu. No to lepiej wziąć trochę drewna, zrobić mieczyk. Znaczy już mamy miecz, tylko zbroję. Nie, zbroję drewnianą nie mamy. No to sobie zrobimy może jakiś tam, nie wiem, kilof, właśnie kilof. Co ja pieprzę, kilof mamy wziąć, bo to będzie źle, jak nie będzie kilofu. Dobra. Jak już widzicie, idę do swojej chatki z dirta, naprawdę przepiękna chata. Lepiej się nie dało, lepszej się nie dało zrobić. Dobra. Ok. No to włazimy na chatę. O, ja pieprzę, co to będzie, za chwilę będzie noc i co to będzie. Za chwilę zobaczycie, co to jest w nocy. Ja pierdolę, ja wolę nie wychodzić nawet z chaty, bo mnie tutaj zapieprzą potwory na pierwszym przywitaniu. Dobra, lepiej weźmy nasz... O właśnie, weźmiemy sobie, zrobimy łuk, bo mamy strzały, więc sobie zrobimy łuk. Jak widzicie, mamy już łuk. I sobie weźmiemy strzały, kości i chyba ten. Czekajcie. Dobra, to zrobimy. Ten nasz kilof, który mamy zrobić. I więc, jak już widzicie, zrobiliśmy nasz kilof. Okej, więc dobra, możemy już iść do naszej kopalni i się pobawić ze Slendermanem, bo ja tu zespałniłem dosyć dużo Slendermanów, żeby mi powyskakiwał. O kurwa, nie, o kurwa. O kurwa, ja wolę nie wychodzić, kurwa, jak jest noc. Ja wolę przeczekać do rana. Poczekajcie, i za chwilę będzie dzień. Albo dobra, prześpimy ten dzień i wam za chwilę pokażę, co tu za... No dobra, no to więc tak. Jak już mogliście dalej jest dzień. Za chwilę będzie noc. To ja sobie poczekam na tą noc. Więc jak już będzie noc i będzie sporo potworków, to już wam pokażę te wszystkie potwory. Więc dobra, czekamy na noc. No i tak, jak widzicie, jestem już w porze nocy. No i tak, dobra, jak już, kurde, zauważyliście, dokładnie nie zauważyliście, bo jeszcze tutaj nic nie ma. O kurwa.
O kurwa, a nie. Już myślałem, że najgorsze co mogłoby być. Bo nie chcę dednąć, bo wtedy to już bym chyba... Kurde, musiał... O kurwa. Dobra, lepiej uważać, bo tu naprawdę mogą was zaskoczyć potwory, a szczególnie szkielet może mnie zepchnąć z tego, a wtedy mam przesrane. Dobra. Lepiej zbudować sobie na przykład, nie wiem, no zbroję, bo na serio możemy tu dednąć, a wtedy no to nie było za fajne. Dobra, sobie wezmę kawałek zbroi, sobie zrobię. Jak coś, to wydobyłem też wszystkie te diaksy itp. To wydobyłem wszystko z dużego Johna, wypada diament. Tam macie na dungeonach, macie różne mossy stone, czy tam redstone, no różne takie inne, na przykład od szkieleta możecie tam naprawdę cholernie dużo takiego. Dobra, okej. Lepiej uważać, bo tu naprawdę kroi się niezłe zło. A szczególnie w tych dungeonach. Nie poradzam być w nocy, bo tam może być Slenderman, bo często są Slendermany w dungeonach, takich jak na przykład zamek. To nie radzę tam chodzić, bo Slenderman ogłusza i widzimy jakieś dotąd, czyli stąd jakbym był, to bym widział gdzieś do tej skrzynki i potem już bym gówno co widział. I jakbym zauważył krwawą Mary, jak ją walniemy, ona normalnie chyba nam nic nie zrobi, albo byłem na kreatywie i może mi nic nie robiła. Może ona jak się ją walnie, to ona się teleportuje jak Enderman, tylko że zadaje 3 razy większe obrażenia niż chyba Slenderman. I ona po prostu nas bije bardzo szybko, więc tak szybko jej nie zwiejemy. Ona może nas dopaść, jak my zrobimy taki krok. No dobra, za chwilę zobaczymy się, jak już będzie dzień, bo naprawdę tego jest cholernie dużo. Potem wam przedstawię pod koniec filmu może też tą całą paczkę. Dobra, więc za chwilę się widzimy w porze dnia. Siema, jak już zauważyliście, jestem w porze dnia, no i idziemy nawalać w dungeona, więc dobra. Bierzemy to. O, jak widzicie, się rozwalają to wszystko, te wszystkie tam zombie, tak? Dobra, sobie nie chcę sobie marnować różnych strzał. O ja pieprzę. Jakie tu było pobojowisko. Dobra, bierzemy sobie to, idziemy na Creepera, Creeper mnie goni. Bierzemy go, this is Sparta. No i na A jak widzicie, noga creepera wybuchła. Wszystko tam wybuchło. Nie chcę, żeby mnie pająk zaatakował, bo mnie rozpieprzył. O kurde, nie, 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 nie. Please, nie, nie. Dobra, go, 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 go. Żeby mi tylko nie dopadł. Nie, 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 dobra. Chyba mnie nie ściga. Nie, chyba nie. Dobra, no super. Okej, więc możemy wbijać na dungeona. O kurde, już się boję, co tam będzie. Okej, jak widzicie, już mamy takie. O, właśnie z tych klocków można sporo zdobyć. Może być silverfish, więc uwaga. Dobra. Ok, jesteśmy. Dobra, dobra, spoko. Jesteśmy, nie ma Slendermana, dobrze, bo mnie chyba tutaj rozwalił. Więc rozwalimy sobie te tutaj, ten, zdobędziemy sobie XP. Może se zenchantujemy, jak będziemy mieli jeszcze parę tam diaksów. No i tak, jak widzieliście, jestem dalej, no i idziemy. Dobra. Naprawdę można sporo tu zdobyć tych takich klocków. O, już nie ma więcej dungeona. No, można to całe wykopać, no ale mi się nie chce, bo tego by... Kurde. Tego by sporo można było wykopać. A, se jeszcze wykopię, bo to nawet będzie dosyć takie cenne. Bo to można zrobić, no ale to byśmy musieli sporo robić. Więc ja sobie pozbieram te klocki, trochę sobie tego pozbieram. Nie będę przynudzał kopaniem, tylko dobra. Zebrałem troszeczkę tego. No i tak. No to na tyle tego odcinka będzie, no bo potem nie chcę, potem będzie dalej przygoda ze Slendermanem, może Herobrine'em, bo wszyscy mod na Herobrine'a i w ogóle naprawdę. A co to? A nie, dobra, nic tam nie ma. To więc to na tyle tego odcinku, więc komentujcie, subskrybujcie, jak się podobało, łapka w górę. Jak już widzicie, za mną jest kolejny dungeon, może go zobaczymy jeszcze ten. A, miałem jeszcze pokazać tą paczkę. Paczkę to napiszę może, co tam jest.
Jakie mody? Jak już prawie wymieniłem w filmie te wszystkie mody, no to jakoś mi się nie opłaca pisać, no ale o, jak widzicie, to jest grobowisko. W tych grobowiskach można zdobyć takie właśnie cenne kraty, bo naprawdę z tego trzeba dużo metalu wydobyć, a tutaj mamy normalnie darmowe. Paczkę podam oczywiście, w pierwszym odcinku ona jest. No i tak, to na tyle. Więc komentujcie, subskrybujcie, no i oczywiście lajkujcie, więc n, a, r, a.